Czy wy wiedzieliście, słuchajcie, że dzisiaj jest pierwszy dzień zimy? Ja wiem jak wy, ale ja za bardzo, powiem wam, za zimą nie przypadam. Człowiek, słuchajcie, ubiera tą kurtachę, idzie, chodzi zimno, pizga wszędzie, chodzi później przeziębiony, musi czapkę ubrać, kurtkę i chodzi te trapery, idzie taki jak jakiś bałwan po tej ulicy. Ja w ogóle, słuchajcie, zimy nie lubię. Troszkę, dla mnie mogłoby spaść 2 dni śniegu, ulepiłbym bałwana, a później oczywiście mogło być 20 ileś stopni. Ja, słuchajcie, jestem straszny zmaździoch, nie lubię w ogóle zimy. Nie wiem jak wy, ja nie. Ja wiem, że marudzę, ale ja zimy nie lubię. Bleh. Nie mógłbym po prostu mieszkać w żadnych tych w Finlandii, czy Szwecji, czy w innych po prostu miejscach, gdzie rzeczywiście ten śnieg praktycznie jest dominującym, słuchajcie, etapem w roku. Nie, to u mnie, słuchajcie, ja to dobrze, że mieszkam na Dolnym Śląsku, nie jest to teren górzysty, ja tam mogę, słuchajcie, śnieg pooglądać najwyżej przez 2 miesiące i w zupełności mi starcza. Nie daj Boże, że później, słuchajcie, wszystko to się roztopi, taka chlapa jest, wchodzisz później do domu i pełno, słuchajcie, błota. Masakra, mówię wam. Dobra, ja już nie marudzę. Dobra, nie będę już <laughs> marudził więcej. Siemano wam wszystkim, z tej strony Sebo, witam was w kolejnym filmiku Call of Duty Modern Warfare 3 na waszych ekranach. Gram tutaj, słuchajcie, tarczą, tak jest, ale to na spontanie powiem wam tarcza, ten materiał jest tak przypadkowy, dzisiaj został odpalony. No właśnie wróciłem, słuchajcie, roboty ostro zajebane, zrobiłem sobie tyle kalkę, odpaliłem, słuchajcie, kompa, nie kompla i słuchajcie, zajęło mi 20 minut o znalezienie, słuchajcie, moich plików na pulpicie. Brat siedział, słuchajcie, zawsze jak brat siedział, rzeczywiście później jak siadam na kompa, to znalezienie moich, słuchajcie, plików, które zapisałem sobie gdzieś na pulpicie, graniczy z cudem. Zanim to wszystko, słuchajcie, zbierzemy w jedną kupę i wrzucimy do folderu, troszkę też to czasu jednak zajmuje, ale jak już się, słuchajcie, znalazło, wszystko poukładało, odpaliłem właśnie kodę i tak myślałem, co tu takiego może zagrać, rzeczywiście, żeby poprawić sobie humor dość nietypowo i właśnie tarcza szmato, tak jakby to, słuchajcie, Rojo powiedział i powiem wam, naprawdę z pozytywnym skutkiem jest to pierwszy albo drugi, słuchajcie, materiał, znaczy gameplay, kiedy w ogóle gram w tarczą, nawet nie wbiłem sobie ataku wręcz, tego właśnie szybkiego, podwójnego ataku tarczą. Reakcje, słuchajcie, graczy na tarczy są naprawdę zajebiste, powiem wam szczerze. Niektórzy uciekają, niektórzy twardo, słuchajcie, starają się mnie okrążyć, aby zabić mnie z kosy. Inni się kładą na ziemię, myśląc, że będą strzelać mi po stopach. Wiadomo, wtedy tarczę kierujemy ku ziemi i twardo ciśniemy jak najszybciej do przeciwnika. Inni uciekają, ile, słuchajcie, mają sił w nogach, ile tam mu <laughs> gra dała. Także naprawdę, powiem wam szczerze, gra się zajebiście tarczą. Nie daj Boże, jeszcze, słuchajcie, damy sobie odporność na wybuch w momencie, kiedy rzucają chłopaki nam Semtexa w tarczy. Biegniemy prosto na kolesia, słuchajcie, ile rzeczywiście sił, ile nam Bozia dała i efekt tego zupełnie, słuchajcie, jest inny niż przeciwnik się spodziewał, także Zagrajcie sobie tarczą, bo naprawdę rzeczywiście warto zagrać tarczą. Nie pamiętam, w jakiej części było, że grało się tarczą i zakładało się maskę. Czy to czasem nie było w Modern Warfare 2, że on maskę zakładał? Chyba właśnie tak. Taką dodatkową pancerną. Także tam była ograniczona bardziej widoczność. Tutaj rzeczywiście lepiej ta tarcza wygląda. Mamy tu możliwość, ta jest bardziej ta szybka, taka przejrzysta. Jest odporna, jest też odporna na pociski. Wiadomo, wszystkiego, słuchajcie, nie przyjmiesz na klatę, ale w większości przypadków da rzeczywiście radę zabić przeciwnika. Dobrze, że nie widać nas na mapie, jak napierdalamy z tej tarczą, także uwierzcie mi, naprawdę przyjemnie zagrać sobie. Zagrajcie i piszcie w komentarzach, jak wasze wrażenia z takiego, słuchajcie, rodzaju exploringu. I druga sprawa, jaką jeszcze jest, jeżeli macie, słuchajcie, chwilę i chcielibyście jakiś usłyszeć komentarz na dany temat, możecie pisać pod spodem, pod filmikiem, bo czasami są takie sytuacje, kiedy mam materiał, a czasami nie ma weny albo nie mam po prostu pomysłu na komentarz, a chcielibyście na przykład usłyszeć o danej jakiejś tam sytuacji, czy jakiś dany temat poruszyć. Najlepiej jakby to były też tematy takie życiowe, żeby każdy mógł się na ten temat wypowiedzieć, bo nie każdy gra na przykład w FPS-y, czy nie każdy tam gra FIFA, a tematy życiowe praktycznie każdego dotyczą i każdy byłby w stanie się wypowiedzieć lepiej lub gorzej na dany temat. Także słuchajcie, święta już idą i 3 dni, 3 dni zostało nam do świąt. Wyobrażacie sobie? Biała kiełbaska, sałatka, kutia, krokiety. Oczywiście stół musi być przykryty. To są takie, słuchajcie, też dobre zwyczaje. Ja nie kolęduję, nie wiem, czy wy śpiewacie kolendy, znacie zresztą mój wokal. Lepiej, słuchajcie, nie śpiewać, <laughs> nie psuć sobie świąt. Zaufam Maryli Rodowicz, na Polsacie się coś odpali, zawsze tam można coś wrzucić. Jakże jeszcze są śledzie, słuchajcie, są jajeczka. A jakie wy potrawy? Jakie, słuchajcie, wy potrawy lubicie najbardziej na święta? Co, słuchajcie, lubicie wpierdzielać? Jakieś ciasto do tego dochodzi, wiadomo, jak ciasto to trzeba też czasami coś może mocniejszego do smaku, chociaż to w pierwszy dzień świąt Wigilię, słuchajcie, raczej nie wypada chyba alkoholu, tak mi się bynajmniej wydaje, w pierwszy dzień świąt to jakoś bardziej, czy pójść w gości, wiadomo, jak się idzie w gości, zawsze czymś trzeba, słuchajcie, dobrym też obdarować, w końcu to są rzeczywiście polskie święta, także te nasze zwyczaje. Nie wiem, chodzicie na pasterkę, bo ja ciężko, ciężko, słuchajcie, mi dotrwać, człowiek się, słuchajcie, nawpierdala, później oczywiście mu się nie chce dupę ruszyć, a jeszcze kiedyś jak było, to zawsze jeszcze puszczali wieczorem Kevina, człowiek się uśmiał i później nie miał nawet siły wstać z stołu, a na pasterkę też wypadało, słuchajcie, by było chodzić, tak. Ja wiem, jak inni moi znajomi, słuchajcie, moi kumple chodzą na pasterkę. Pastelka, a później za kołnierz, oblewają pasterkę, witają, słuchajcie, kolejny, kolejny dzień, także ta pasterka u nich tak mniej więcej wygląda, kontakt komórkowy, SMS. Idziemy na pasterkę, idziemy, idziemy. No i poszli chłopaki, słuchajcie, na pasterkę. Także to był, słuchajcie, gameplay z Call of Duty Modern Warfare 3, grałem rzeczywiście dla was tarczą. I mówię, spróbujcie sobie, zobaczcie, jak rzeczywiście gra tą się tarczą. Być może wam akurat taki typ broń się spodoba. Jest, słuchajcie, dość ciężko, bo trzeba biegać po mapie i nie głównymi ścieżkami, bo złapią was, dwóch was dorwie i rzeczywiście będzie problem, a dwóch na jednego to banda rudego, kiedyś to było mówiono w podstawówce, także mam nadzieję, że wam taki dodatkowy gameplay, komentarz się spodobał. Pamiętajcie o komentarzach, jakie pomysły na kolejny tydzień, jeśli chodzi o tematy. To by było na razie na tyle, co miałem do powiedzenia. Trzymajcie się gorąco, do kolejnego filmiku. Na razie, cześć. Jest moc! No jakby inaczej, no.